Siemanko, Fifi. Co taka krzywa minka? Co się stało? Mi możesz przecież wszystko powiedzieć, Fifi. Spóźniłem się? A, a może to ty za wcześnie przyszedłeś? Albo... A ty się nigdy nie spóźniłeś na nasze spotkanie, nie? Nigdy. <laughs> Zawsze byłeś na czas. No tak, Fifi nigdy nie spóźniający się. Dobra, chodźmy. Że za dużo kawy piję? To dopiero moja druga, no. <laughs> Żałujesz mi kawy, Filip? Żałujesz mi kawy? <laughs> Żałujesz mi kawy? Żartuję, żartuję. No dobra, no za dużo, za mało. No nie wiem, według ciebie za dużo. Dla mnie ty za dużo na przykład palisz papierosów, bo ja w ogóle nie palę papierosów, nie? To, to przy mnie na przykład bardzo dużo palisz. Bardzo dużo palisz. Ja mo- może dla ciebie dużo, dużo piję kawy, no, no nie wiem, no myślę, że kofeina trochę mniej taka rakotwórcza niż papierosy, nie? <laughs> No ale ja ci nie będę wyliczał, nie? Nie jestem taki. Nie jestem taki, żeby ci wyliczać. Pal sobie, no. Dla ciebie może za dużo to dożyć do pięćdziesiątki, nie? <laughs> Ja wtedy będę cztery kawy pił dziennie, a ty, ty będziesz nie żył, nie? No bo, bo, bo wolisz sobie zapalić papieroska, tak? Ciągle na telefonie? <laughs> Nie no, przecież jak śpię, to nie siedzę na telefonie. A jak mówisz, że ciągle siedzę na telefonie, no to sugerujesz, że w nocy też na nim siedzę, tak? No wiesz, telefon się przydaje, no nie wiem, mam kontakt ze światem, mogę dostać teraz ataku alergicznego, na przykład wstrząs anafilaktyczny, mus- musiałbym zadzwonić po karetkę i... Ale nie, Filip, nie, rzeczywiście masz rację, <laughs> nie, nie korzystajmy z telefonu, po co? Po co mi telefon? Filip, opowiedz mi teraz analogicznie, co tam u ciebie? Przesadziłem, przesadziłem, masz rację, przesadziłem. Ja zawsze przesadzam, ja nigdy nie jestem normalny, ja nie wiem w ogóle, co ty ze mną robisz, dlaczego się ze mną zadajesz. <laughs> No i przyjmuję takie teraz nowe leki i muszę cały czas i tak nosić chusteczki. Cały czas o sobie gadam? Nie no, przecież zapytałem też, o co, co u ciebie. Filip, na tym chyba polega rozmowa, że trochę ja mówię, a potem trochę ty mówisz. Ale okej, jeśli czujesz, że jakby tylko ja oczywiście o sobie rozmawiam i ty w ogóle nie masz żadnego pola do popisu, żeby opowiedzieć coś o sobie, to zamieniam się w słuch. Albo wiesz co, poczekaj. Tutaj mają taki sklep z przebraniami, to ja pójdę i przebiorę się za takie wielkie ucho i zacznę cię słuchać. <laughs> Żebyś czuł, że, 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 że jesteś totalnie wysłuchany, dobra? Poczekaj, daj mi minutę. Lubię z tobą jeździć, Filip, wiesz? No, <laughs> oczywiście, że się nie wkurzę, mów. Wkurzyłbym się, jakbyś mi nie powiedział. <laughs> Za szybko jadę? Za szybko jadę. No nie wiem, no jadę siedemdziesiąt pięć, no jest do sześćdziesięciu, rzeczywiście. Masz mnie, masz mnie! Policjant Filip mia mnie! Halo! <laughs> Za szybko jadę! Za szybko jadę! Ej, nikt nic nie odpowiedział. Czyli chyba jadę okej. A ty może spojrzałbyś na swoją jazdę, bo wydaje mi się, że ostatnio skasowałeś samochód. To może, nie wiem, ty za szybko jeździsz? Bo ja na przykład nie skasowałem samochodu. To teraz sobie Fifi postoimy, jak ty tak lubisz stać w miejscu. A może pójdziemy zjeść coś słodkiego? Ej, to nam się humorki poprawią.
No powiedz, widzę, że chcesz coś powiedzieć. Nie ma problemu, Fifi, znasz mnie, nie ma problemu. Że to? Te syfy? No pewnie od słodkiego, rzeczywiście. No ale no trzeba czasem sobie pozwolić, Fifi, no. Już patrząc kurwa na ciebie, to ty sobie chyba często pozwalasz, no. To te moje syfy przy twoim brzuchu to jest nic. No ale ja ci przynajmniej nie zwracam na to uwagi, bo jestem w porządku. <laughs> Ej Fifi, jak oceniasz mój strój dzisiaj? Bo kupiłem sobie taką bluzeczkę oversize'ową z dłuższym rękawem i zobacz, kupiłem w ogóle <laughs> te skarpetki w króliczki. Jak oceniasz? Podoba ci się? Nie podoba? No rozumiem, a dlaczego ci się nie podoba? Um, całkiem mocny statement na osobę w takich butach i w takich spodniach. A zresztą kogo ja się pytam, stary? Ty mi masz mi mówić o modzie coś? <laughs> Ty mi masz mi mówić coś o modzie? Żałosne. Mm, ale piękny dzień. A wieczorkiem jeszcze sobie na imprezę idę. No mógłbym w sumie nie iść i nie pić i weekend spędzić produktywnie, masz rację. No ale w, w przeciwieństwie do ciebie mam znajomych i <laughs> mam z kim celebrować i z kim się dobrze bawić. Także nie hejtuj. E, rozumiem, że jesteś wkurzony, że nie masz z kim sobie poimprezować, ale ja mam i zamierzam właśnie przeleżeć sobie na kanapie ten weekend. A ty sobie przepracuj i bądź nieszczęśliwy, żałosny i do końca swoich dni nie miej znajomych, z którymi możesz przeżyć życie, a nie dożyć. Mazel tov. Filip, sorry, sorry, nie chciałem. Zjedzmy sobie pomidorową i zapomnijmy o sprawie. To jest najlepsza pomidorowa. To jest moja ulubiona knajpa. A tobie jak smakuje? Jadałeś lepsze? A gdzie, jeśli mogę wiedzieć? Gdzie jadałeś lepszą pomidorową niż tutaj? Mhm. Za granicą. Okej, to może wiesz co? Mm, w ogóle nie jedzmy teraz tej pomidorowej. Wskoczmy szybko w samolot, lećmy do Düsseldorfu, tam gdzie jadłeś tą najlepszą pomidorową. Nie wiem, jak Niemcy potrafią zrobić pomidorową taką jak w Polsce, ale okej, okej. Polećmy po prostu i zjedzmy po twojemu, dobra? A tą wylejmy w ogóle, wyrzućmy. A wiesz co? Przypomniałeś mi jeszcze jedną rzecz. Tak mówiłeś o moich syfach. To wiesz co? Kupiłem plasterek, żebyś nie musiał się gapić na moją parszywą mordę. Teraz będzie lepiej? Teraz będzie lepiej? Dziękujemy. Nie trafiłem. <laughs> Teraz? A teraz Fifi trafiłem? Teraz trafiłem, tak? Teraz jest lepiej? Nie, krzywo zaparkowałem? Ale krzywo jak twoje zęby, czy jak twój ryj? Bo nie wiem, czy bardzo, czy bardzo krzywo zaparkowałem. Fifi, pogadajmy jak dorośli ludzie. Ja jestem świadomy tego, że nie jestem idealny, mam masę wad, także śmiało teraz możesz mi opowiedzieć. O. Poczekaj za moment. Halo? Co?
Aha, okej. Wiesz co, mamo? Nie, muszę przerwać, no. Tak, bo Fifiemu się nie podoba to, że odebrałem od swojej jedynej matki akurat na spotkaniu z nim, no. No. Nie, spoko. <laughs> Pewnie, przecież znajomy jest bardziej ważny od twojej jedynej matki, która nie wiadomo jeszcze ile pożyje. Pa, mamo, muszę kończyć, bo Filip jest ważniejszy według niego. Filip jest ważniejszy, pa! To co ci we mnie przeszkadza, Filip, powiedz? To co, Fifi, może zrobimy na koniec jakieś kalambury dla widzów? Że niby złe robię kalambury, tak? To patrz na to. Proszę pisać w komentarzach. Odpowiedź w następnym odcinku. Filip, przecież ja robię najlepsze kalambury, odpierdol się, a ty robisz lepsze, tak? Ty robisz lepsze, to zrób kurwa następnym razem lepsze.